Cześć, siema, witam Was tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj otworzymy sobie kolejny blister od firmy GoHobby. GoHobby, taki blister można u nich kupić na stronie. Blister kosztuje 19,50, w tym płacimy aż 23% podatku VAT. Dostajemy za to 5 saszetek, czyli 30 kart z limitowanej edycji, plus jeszcze kartę. Nie, 30 kart z limitowanej edycji, o Jezu. 30 kart w saszetkach, w 5 saszetkach, plus jedną kartę z limitowanej edycji. Szalony czasami trzeba pomyśleć, jak się coś mówi. <laughs> Rzadko się to zdarza. No dobra, wysuwamy sobie saszetki, zobaczymy, co trafimy. Ostatni blister właśnie od GoHobby był masakrycznie fajny. Pamiętam, jak skakałem, jak się cieszyłem. No i mamy Piqué. To jest moja nowość. Nie mam jeszcze tego zawodnika. W zasadzie to jest chyba moja 26 albo 27 limita dopiero. Miałbym ich więcej, ale niestety ukradli mi Neymara. To znaczy nie ukradli, oczywiście Neymar poszedł. No dokonaliśmy transferu Neymara, o tak powiedzmy. Zobaczcie, fajnie jest, bo każda saszetka jest inna. Zobaczymy, która saszetka da nam najlepsze karty, a saszetki są ciężkie, więc myślę, że coś może będzie fajnego. Oczywiście saszetki nie były grzebane, tak jak to sugerowaliście w poprzednim otwieraniu blisterka. Nic nie wklejam, nic nie cuduję. Jeżeli to robię, to zawsze to opisuję, że to jest blef, czy jakaś tam kombinacja altajska. Tym razem saszetki są nowe. I co mamy? Mamy zawodnika USA. Robben. Nawet nie wiem, co to była za saszetka. Drogba. Hummels. Lukaku i Kompany. Dobra, kolejna saszetka. Zobaczmy, co będzie tym razem. Czy będzie szczęśliwa, czy nie. Mamy kartę odwróconą. Oj, nie wiem, nie wiem, nie. Przede wszystkim był kot. Nasri. Shaarawy. Buffon. Makun. Chyba Marcelo. I zobaczmy, co teraz trafiamy. <laughs> Haha, zobaczcie, jak fajnie. Mamy i takiego, i takiego Piqué. Piqué. Defensywnego i jeszcze limitkę. Dobra, zobaczmy teraz Messiego. Zobaczcie, wow, jak gładko, jak fajnie otworzyła się saszetka. Bru, bru, może zrobimy w przyszłości jakiś blef, dlatego ją zostawię. I co trafiamy? Blind, tak? Ale pomieszane. Neuer. Utility. Utility, utility, utility. Neymar. Neymar. Co da nam Neymar?
No zobaczmy. Diamanti, tak? Chyba tak. O, coś jedzie. Na sygnale. I paba! Goalstopper Joe Hart. No nie no, na razie szału wielkiego nie ma w porównaniu z poprzednim blisterkiem od GoHobby. No ten jest troszeczkę gorszy, ale za to saszetki się świetnie otwierają. Zobaczcie. Wysuwamy i odkładamy. Ktoś jakby chciał koda, już go ma. Karta gładka, także szału chyba nie będzie. Zobaczmy, co tutaj mamy. Zobaczcie, <laughs> ha, ha, ha! Komplet Piquin, Piquin, komplet. Tada! Eto, Star Player. No dobra, dzięki za oglądanie tego unboxingu. Jeżeli ktoś potrzebuje takie blisterki, na dole macie link do strony, bo wiem, że nie wszędzie można je kupić. Jeszcze raz dzięki za oglądanie tego unboxingu. Zapraszam na kolejne, gdzie coś znowu będziemy otwierali. Pozdrawiam serdecznie, szalony kolekcjoner. Cześć, cześć, cześć. Cześć.